Witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj jestem na serwerze Stylowa Masakra. A dzisiaj będę próbować przejść ten parkour, bo jak widzicie, tam chyba coś jest. Jak na razie nie wszystko mam wyłączone, spróbujmy tak. Ja akurat w parkurach nie jestem za dobry, więc pewnie zaraz lecę, ale nie wiem. Okej, już jestem. To może być ciężkie, ale będziemy próbować to przejść. I co my tu mamy zrobić? O nie. To jest naprawdę ciężkie. Zrzuciłem go. Ach, nie udało się. Ach. Nie umiem. Nie umiem skoczyć. Ach, nie udało się. Więc spróbujmy dalej. To jest chyba łatwe. I może sobie włączymy jakieś opcje. Gdybym sobie włączył latanie, to by było. Speeda, czy co mamy sobie włączyć? Wow. No jaki? Po prostu zrzucił mnie skok na razie. Na razie sobie zróbmy skok. Z tym skokiem się naprawdę łatwo robi, więc chyba ze skokiem zrobimy to. Nie. Skok dopiero później włączymy. Okej, więc spróbujmy to przejść. Może mi się uda.
Okej, już prawie jestem. Okej, jestem i sobie włączymy skok. Ach, nie udało się tym razem. Widoczni gracze skok. A może włączymy sobie speeda i spróbujmy to na speedzie później zrobić. Oczywiście możecie wbić na ten serwer, pograć ze mną, bo naprawdę jest fajny. Okej, włączmy sobie speeda. Wow. Ach, nie udało się tym razem. Wyłączymy go sobie znowu. Bo naprawdę mnie ciekawi, co tam będzie. Ach, i nie udało mi się znowu. Ale pewnie po jakimś czasie mi się uda. No i znowu mi się nie udało. Nie wiem, czy to w ogóle w tym odcineczku przejdę. No i tu mi się nie udało. Ale próbujemy. No i nie udało mi się. Może jest jakieś inne wyjście. Ciekawi mnie, co tam jest. To jest wyjście na te drzewo chyba. Albo żebyśmy sobie jakoś bokiem przeszli. Tylko czy to da się zrobić? Chyba raczej nie. Okej, ale próbujmy dalej. No i mi się znowu nie udało, więc... A może byśmy sobie weszli jednak tym drzewem.
Tak, tylko tutaj jest ten problem, że albo może mi się uda, gdy wskoczymy tam, tylko to mi się chyba nie uda wskoczyć tam. Wiedziałem, ale spróbujmy jeszcze raz. Może mi się uda jakoś przejść bokiem i obejrzeć, co tam jest. Dokładnie. Okej, włączmy sobie speeda. O! Byłem! Byłem, ale zleciałem. Okej, udało mi się. Udało mi się. I teraz tylko na te drzewo doskoczyć. Okej. I tak, jak widzicie, udało mi się to szczytować. Możemy przejść tędy, tylko tam jest znowu to, więc poszukajmy może innego przejścia. Tylko czy jakieś jest możliwe? Ja chyba tego nie przejdę, więc... Ej, i tak i udajemy, że żeśmy to przeszli. I takie coś oni myślą, że ja to przeszłem. Okej, ale tego mi się nie uda chyba przejść. Prawie, ale...
Tym drzewem nie dojdziemy tam. Więc ja sobie znowu włączę tę opcję i spróbujmy to przejść. Może mi się za jakimś razem uda. No i mi się nie udało. Szkoda, że nie mam admina, bo wtedy bym sobie poleciał tam i bym obejrzał, co tam jest. Wow. Wow. Co się dzieje? Stop, źle to chyba przeszłem. Okej, wyłączmy speeda na razie. Co? Ach, nie udało mi się. Po prostu zamknął mi to. Ach, i mi się nie udało znowu. Nie wiem, czy ja to przejdę, czy nie. Ale spróbujemy. Musimy to spróbować przejść. Okej, po jakichś próbach udało mi się tutaj doskoczyć. Teraz tylko na te drzewko doskoczyć. Okej, jak widzicie, weszłem. I musimy to przejść. O, to jest moja ostatnia szansa. Nie wiem, czy mi to się uda.
Ach, nie udało mi się. Okej, to by było na tyle z przechodzenia parkura. Jeżeli filmik wam się spodobał, to zostawcie subika. Nie udało mi się przejść, ale może przejdę w jakimś innym odcinku. No i to by było tyle.